Co mnie tak dziś mało? Lekarz kazał mi cię ograniczyć. Co? A to bezczelny typ. Bezczelny? On chce mnie uratować. A raczej nie mnie, tylko moje ciśnienie. Ale ty masz niskie. Owszem, mam. Ale ty bardzo skutecznie mi je podnosisz. Zbyt skutecznie. Dziękuję. Ach, jestem taka dobra w tym, co robię. Tak, świetna. Gdybyś aplikowała na stanowisko chwalipienta, z pewnością inni kandydaci nie mieliby z tobą szans. Tyle, że w tym przypadku to nie jest powód do dumy, wiesz? Jak to? Lekarz mnie chwali i potwierdza moje kompetencje. Ludzie po to piją kawę, żeby podnieść sobie ciśnienie. Jeszcze cię nie wypiłam, a już mi skoczyło. To nie jest komplement. Nie? A sam żłopie mnie hektolitrami. Czyż to nie najlepsza rekomendacja? On pije bezkofeinową. I co ty na to? Co? To jest potwarz. Jak on może mi to robić? Przestań, lekarz wie, co robi i mówi. To jest ograniczanie wolności i dóbr osobistych. Piszę skargę do kawowego prezydenta. Co z ciebie nagle taka aktywistka? Bo twój lekarz to kawofob. Myślę, że ograniczenie ciebie wyjdzie mi na zdrowie. Tylko się nie zamknij w sobie z tego powodu. I ty, Brutusie, przeciwko mnie? Pewnie, że się zamknę w sobie i nie odkręcisz słoika. O! To cię wyrzucę i wreszcie będę miała spokój. Lekarz ma rację. I już muszę się ratować. Idę moczyć nogi w gorącej wodzie. Jak to? Chcesz pić napar ze stóp zamiast mnie? Durna. To taki sposób na szybkie obniżenie ciśnienia. A, i przerzucam się na bezkofeinową.